Związek Hashimoto z dopaminą. Prawdopodobnie to dla Ciebie świeża informacja, więc zapisz to wideo, żeby móc wrócić. Wiele osób z Hashimoto czuje się źle, mimo dobrych wyników badań. Zmęczenie, depresja, brak motywacji, mgła mózgowa. Brzmi znajomo? Problem może leżeć nie tylko w tarczycy, ale w dopaminie, neuroprzekaźniku odpowiedzialnym za motywację, nastrój i energię. Dopamina silnie wpływa na oś hormonalną tarczycy, konkretnie na oś podwzgórze przysadka tarczyca. Hamuje wydzielanie TSH, a to oznacza, że jeśli mamy jej za mało, TSH może rosnąć nawet wtedy, gdy hormony tarczycy na papierze są w normie. Co to oznacza? Objawy niedoczynności mogą się nasilać, ale nie dlatego, że masz złe wyniki, tylko dlatego, że układ dopaminowy leży. I tu zaczyna się błędne koło. Lekarze często skupiają się tylko na TSH i FT4, a dalej czujemy się fatalnie. Co więcej, dopamina i jej niedobór idealnie pokrywają się z objawami Hashimoto. Chroniczne zmęczenie, brak radości życia, mgła mózgowa, niska koncentracja, depresja. A teraz ciekawy wątek jelit. Nasz mikrobiom produkuje prekursory dopaminy, tyrozynę i L-dopę. A w Hashimoto bardzo często mamy dysbiozę, IBS albo przeciekające jelita. To znaczy, że nawet przy dobrym odżywianiu organizm nie może skutecznie produkować dopaminy. A do tego dochodzi genetyka. Często u osób z Hashimoto występują mutacje genów, które utrudniają metylację i rozkład dopaminy. Bez wsparcia odpowiednimi formami witaminy z grupy B ten system po prostu nie działa. A jakby tego było mało, niektóre leki na depresję czy tarczycę mogą dodatkowo obniżyć poziom dopaminy. SSRI zwiększają serotoninę, ale często tłumią dopaminę. Z kolei sama tyroksyna, czyli T4 bez konwersji do T3, może zaburzyć równowagę neuroprzekaźników. Jak rozpoznać niedobór dopaminy? Trudności z wstawaniem rano, nic ci się nie chce, zaczynasz sięgać po kawę, cukier, byle dostać gazu lub szybkiej energii. Czujesz się oderwany od życia, a rzeczy, które kiedyś cię cieszyły, dzisiaj są ci obojętne. Co możesz zrobić? Zacznij wspierać układ dopaminowy. Tyrozyna z jedzenia albo w suplemencie. Do tego magnez B6, B12, najlepiej z jedzenia. Foliany to wszystko są kofaktory dopaminy.
Dodatkowo zimne prysznice, poranny ruch, słońce to darmowe boostery dopaminy. I oczywiście jelita, poprawa trawienia, eliminacja glutenu, pokarmów, które mogą sprawiać problemy, np. nabiał. Jeśli trzeba, dobre probiotyki. No i kwestia leczenia niedoczynności tarczycy. Jeśli konwersja T4 do T3 jest zaburzona, warto to sprawdzić. Dla niektórych dopiero dodanie T3 robi różnicę. Na koniec istotna kwestia. Hashimoto to nie tylko choroba tarczycy. To neuroimmunologiczne zaburzenie, gdzie mózg, jelita i układ odpornościowy są połączone. Dopamina jest jednym z mostów między nimi. Jeśli potrzebujesz pomocy i chcesz rozpocząć współpracę 1 na 1 i czujesz, że to może być brakujący element w twoim życiu, wyślij wiadomość prywatną z zapytaniem o współpracę. Mam 3 wolne miejsca, by zacząć. Umów się na darmową konsultację.